Witam wszystkich na moim kanale. Dziś zapraszam do sklepu tedi. Pokażę Wam produkty związane tylko i wyłącznie ze świętami Bożego Narodzenia. Tutaj zaczynamy od takiej figurki dekoracji szklanej, aniołek. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć te ceny. W przeliczeniu tutaj jest około jedno euro, to jest kwota pięciu złotych. Obok tej figurki stał taki biały Mikołaj. Jest to taka dekoracja LEDowa. Tutaj bałwanek. Również jest to dekoracja LEDowa. Cena dwanaście złotych. Tych wszystkich figurek, dekoracji jest naprawdę mnóstwo. Oczywiście ja Wam wszystkich rzeczy nie pokażę, ale mniej więcej to, co tak wpadło mi w oko. Tutaj na przykład taki czarny aniołek, taka figurka. Ta sukieneczka była zrobiona z takich piór, bardzo miłe były w dotyku. Jak widzicie, cena dwadzieścia pięć złotych. Akurat czarnego aniołka jeszcze nie widziałam. Tutaj kolejna dekoracja. Tutaj następna. Muszę Wam powiedzieć, że jak będziecie dotykać te dekoracje, to one wszystkie, tak jak tutaj widzicie, są w jakimś brokacie. To później możecie być lekko ubrudzeni. Tutaj w cenie dwunastu złotych te choinki. Następna dekoracja wykonana z butelki, taki bałwanek. Tutaj kolejny aniołek, który wpadł mi w oko. I też jak widzicie, te wszystkie dekoracje są LEDowe. Tutaj wykonane z drewna takie laski, taka ozdoba do powieszenia. Zaraz ja ją tutaj wyciągnę. Tutaj macie cenę czternaście złotych i w ten sposób ono się prezentuje.
Tutaj kolejne ozdoby, wianek do zawieszenia. Średni taki rozmiar. Tutaj podaję cenę. I tu już mniejsza taka ozdoba. Mogę powiedzieć nawet, że całkiem mała, ale bardzo efektownie wyglądała. Mnóstwo by było właśnie takich różnych dekoracji do samoróbek. Tutaj taki słoik, ale raczej to był lampion. Też bardzo ozdobny, bardzo ładnie wykonany. Tutaj macie cenę siedemnaście złotych. I tutaj dekoracja, która mi bardzo przypomina dekorację ze sklepu Action. Z tym, że tutaj te choinki są w kolorze złota. Tak to się prezentuje. Takie duże opakowanie zapałek w cenie pięciu złotych. Kolejny taki siedzący aniołek. On jest dość ciężki, jest do y, położenia i cena jest to kwota pięćdziesiąt złotych. Gdzie tych zabawek jest multum, takich siedzących, różnego rodzaju skrzaty. Jeszcze zauważyłam takie malutkie bombki. Tutaj macie podaną cenę. Jeszcze była taka kolorystyka. Dalej kolejny taki lampion L E D owy, również bardzo ładnie wykonany, dość duży, cena dwadzieścia cztery złote. Ten jest w kolorze akurat takim srebrno-złotym, ale jeszcze były w kolorze czerwono-złotym. Tutaj pokazuję Wam wszystkie jakieś opakowania, torby prezentowe. Mniej więcej pokażę Wam, ile one kosztują, ale jak widzicie, wybór jest bardzo duży, po prostu ogromny. Tutaj wpadł mi w oko ten Mikołaj, ale ta cena dotyczy tego znaku metalowego. Ale zaraz Wam tutaj ściągnę tego Mikołaja i jest to kwota siedemdziesiąt złotych. Tutaj akurat napisałam, bo bardzo słabo było widać cenę. Też całkiem ładnie wykonany. Obok bałwan.
Widzicie mnóstwo skrzatów. Tutaj kolejna dekoracja LEDowa, takie ptaszki w tematyce takiej zimowej, jakby obsypane śniegiem. I tutaj taki uroczy jelonek, który mnie po prostu urzekł. Bardzo ładnie wykonany. I powiem Wam, że strasznie się z niego sypało ten sztuczny śnieg. Widzicie po rękach moich. Tutaj takie kule, siedemnaście złotych. Jak widzicie, te wszystkie zabawki są LEDowe, te dekoracje bardziej niż zabawki. Tu kolejna kula już zwykła, normalna. I tutaj y, mniejsza dekoracja, ale również wysoka cena siedemdziesiąt złotych. Były jeszcze takie długopisy, również tematyka świąteczna, tak więc pokazuję. czternaście złotych. I tutaj trochę droższe obok te z dzwoneczkiem. Też bardzo ładnie wyglądały. Kolejnym produktem są pojemniki metalowe. To są pojemniki takie na ciastka. Tutaj cena siedemnaście złotych. Powiem Wam, że tych pojemników jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o rozmiary, stylistykę. Tutaj widzicie kolejny pojemnik. Tu już też inna cena, dwadzieścia dwa złote. I to nie będą jedyne pojemniki, bo jeszcze pod koniec znalazłam kolejne. I tu następny pojemnik. Bardzo ładnie były wykonane. Uważam, że lepiej niż te ze sklepu Pepco. Kolejne pudełka metalowe, to już takie bardziej jakby wykonane w trzy D. Takie wypukłe. Tutaj macie cenę czternaście złotych. W sumie za takie średnie pudełeczko. Oczywiście wszystkich cen tutaj nie sprawdzałam, ale mniej więcej Wam tutaj pokazuję. I tu kolejne pudełko w kształcie takiego ciastka.
Kolejny pojemnik, również bardzo ładnie wykonany. Ceramiczny pojemniczek. Tutaj macie podaną cenę. Kolejnym produktem jest taki, taka podłużna jakby tacka, też bardzo ładnie wykonana. I tutaj cena czterdzieści pięć złotych. Jeżeli chodzi ogólnie o jakieś takie talerze, to tego akurat było jeszcze dość mało. Tutaj kubek i kolejny na dole talerzyk. Mogłabym powiedzieć, że dość mały, cena dość wysoka, ale też bardzo ładnie wykonany. I tutaj kolejne pojemniczki, to już są takie najmniejsze, które znalazłam, metalowe, w cenie pięciu złotych. Pokażę Wam, jak się otwierają, jak one wyglądają. Bardzo ładnie. Dostępne rysunki. Jak widzicie, bardzo dużo tych pojemników. I tutaj był taki LEDowy łańcuch, dość krótki, bo ma tylko metr czterdzieści, ale bardzo ładny. Sami spójrzcie, jak to bardzo ładnie wygląda. I to już tyle. Dziękuję. Pa, pa!